Premier Polski Donald Tusk wypowiada wojnę bobrom. Tak, nie regulujcie odbiorników, wypowiada wojnę bobrom i będzie chciał z nimi walczyć jako jednymi z sprawców powodzi, które mają teraz miejsce. No i o tym sobie pomówimy, ale też zmotywowało nas to do zrobienia czegoś, czego normalnie nie robimy, czyli do pewnego stopnia prywaty. Mianowicie powiemy wam w tym kontekście o mojej personalnej liście moich ulubionych wojen ze zwierzętami w historii ludzkości, z których wszystkie skończyły się źle. Trochę, żeby zrobić przykład co do tego, że może wojna z bobrami nie jest najlepszym pomysłem na świecie, ale to oczywiście zobaczycie, o co mi chodzi. Do tego porozmawiamy o innych rzeczach w polskiej polityce. Fortepian Padarewskiego, który okazało się, że nie jest fortepianem Padarewskiego, na który wydaliśmy tam ponad trzysta koła. Do tego mamy kwestię kredytu zero, z którego pieniądze mogą być przesunięte na pomoc powodzianom, co jakby jest jakąś tam rzeczą, o tym porozmawiamy. Porozmawiamy też o Andrzeju Dudzie, który miał się spotkać z Trumpem, ale się nie spotkał. Dużo tematów, zostawcie lajka, zostawcie suba, nam będzie bardzo miło, by nie nasze filmy. Lećmy do materiału. Donald Tusk stwierdził, że jednym z powodów i problemów dotyczących powodzi jest to, że są bobry. No i bobry kopią w wałach, bobry niszczą rzeczy i bobry doprowadzają do powodzi. Jak powiedział Donald Tusk, wasze sugestie nie są pierwsze, że trzeba szybkich zmian. Jeśli chodzi o obecność bobrów na wałach, <laughs> myśmy w dwa tysiące dziesiątym podejmowali decyzję, ekolodzy byli wnerwieni, ale są priorytety. Czasami trzeba wybierać między miłością do zwierząt, a bezpieczeństwem miast, wsi i stabilnością wałów. W dużym skrócie, nie przesłyszeliście się, premier państwa polskiego oskarżył bobry o to, że te są po części odpowiedzialne za istniejące obecnie powodzie. No i zrobiła się burza.
Burza psia krew.
No po pierwsze dlatego, że spójrzcie na tego słodkiego skurczybyka, nie? Czy on kiedykolwiek mógłby zrobić cokolwiek złego w rzeczywistości? Nie wydaje nam się. Po drugie, to jest strasznie śmieszna rzecz do powiedzenia, że prawda, trzeba walczyć z bobrami, bo powodzie. Ale jeśli te dwa argumenty was nie przekonują, bo uważacie je za mało merytoryczne, to jest też trzeci argument, który wytaczają ekolodzy, którzy zaczęli mówić, że z tymi bobrami to w sumie badania naukowe i tak dalej, to one wskazują, że bobry to w sumie to one pomagają z powodziami i suszami zapobiegać tym obu zjawiskom, dlatego że jak one kopią te rowy i tak dalej, to w ogóle robią to wszystko, prawda, żeremia, to dzięki temu dookoła rzek wytwarzają się mokradła, a na mokradłach woda płynie wolniej i ona jednocześnie podnosi poziom wód gruntowych i jednocześnie też jest takim buforem, jeśli chodzi o powodzie. Więc ogólnie rzecz biorąc, no badania naukowe wskazują na to, że bobry to w sumie jakby pomagają w takich sytuacjach. Jakbyśmy mieli więcej bobrów, tego już nie mówię, ale to jest nasz odważny wniosek na Orbie, gdybyśmy mieli więcej bobrów, program Bubr Plus, to wtedy może powodzi by nie było. Znaczy dobra, nie przesadzajmy, ale ten termin mała retencja gdzieś tam się przebił i faktycznie sugeruje, że bobry ogólnie rzecz biorąc są raczej pomocą w całej tej sytuacji niż przeszkodą. I oczywiście, oczywiście możecie stwierdzić, że to jest, prawda, taka, wiecie, no stronnicza opinia, no bo jak ktoś się zajmuje zawodowo bobrami, a one są no takimi słodkimi właśnie skurczybikami, jak powiedzieliśmy, no to gdzieś tam może, wiecie, być taki troszeczkę no stronniczy właśnie w stronę tego, że bobry super. Z drugiej jednak strony, jak macie naukowców, którzy zajmują się wirusami, to nie jest tak, że oni lubią dostawać grypę, więc mamy wrażenie, że to niekoniecznie tak działa. Jednak gdyby z bobrami było coś nie okej, to badacze dalej by je badali, tylko stwierdziliby, że no tak, z bobrami jest coś nie okej. W każdym razie wydaje się, że jednak bobry całkiem przydatna sprawa i może jednak to jest jakaś taka dziwna próba odwracania uwagi i coś, czego premier po prostu nie powinien mówić, bo naraził się na straszną śmieszność. W tym jednak wątku chcemy zaznaczyć, że to nie jest pierwszy pomysł ludzkości na walkę ze zwierzętami i dlatego, moi drodzy, moje personalne Od wielu lat takie samo, top trzy wojen ze zwierzętami w historii i o tym, jak źle poszły i dlaczego może nie należy ich powtarzać. No więc zaczynamy mocno. Na trzecim miejscu Mao w Chinach, który zarządził wojnę z wróblami. W Chinach po rewolucji i tak dalej był głód troszeczkę, nie? Stwierdzono, że trzeba coś z tym zrobić, no i jakby podjęto cały plan i w ramach tego planu, jedną z części tego planu była kwestia tego, żeby wytępić wróble. Dlaczego, zapytacie? Ano, bo wróble siedziały na polach. No i Mao tak pomyślał, że hmm, jak one tak siedzą na polach, to one na pewno jedzą zboże. Jak one na pewno jedzą zboże, to nie ma go dla moich ukochanych rodaków, więc jakby trzeba wytępić wróble, żeby, prawda, Chiny mogły się rozwijać i być potężne. I jak powiedział, tak zrobił, jakby ludzie zaczęli tępić wróble, faktycznie byli zachęcani do tępienia wróbli i jakby zaczęli mieć sukcesy, tępili naprawdę dużo wróbli. Wtedy pojawił się problem, bo okazało się, że wróble nie jadły zboża, tylko jadły owady, które na tych polach się znajdowały. I może już widzicie, do czego to zmierza, bo w momencie, kiedy wybito wróble, które kontrolowały populację owadów i szkodników, które zjadały pola, to tych szkodników, które zaczęły zjadać pola, zaczęło być dużo więcej i zrobił się jeszcze większy głód, niż był zanim zaczęto walczyć z wróblami. To jest taka sytuacja z kategorii, hmm, może nie do końca o to chodziło i być może czasami robienie takich rzeczy nie jest najodpowiedniejszym pomysłem, tylko dlatego, że komuś się coś wydaje. Miejsce drugie, wojna z kobrami Brytyjczyków. No jest sobie Wielka Brytania. Znaczy, to są Indie, możecie powiedzieć, ale był taki okres w historii, że trochę to samo zdjęcie, nie? Jakby mówimy o kolonializmie. Jak Brytyjczycy zarządzali Indiami, to w którymś momencie pojawił się tam w jednej z prowincji taki problem straszny z kobrami, bo strasznie dużo tych węży, bo nie wiem jak odmienić kobra, no był problem, no bo prawda, tam żegały ludzi i tak dalej, dramat w ogóle piramidalny. No więc Brytyjczycy stwierdzili, e, trzeba coś z tym zrobić, prawda? I jak każda dobra korporacja stwierdzi, że zaoutsourcują ten problem. Powiecie, ale Brytyjczycy to nie korporacja, my powiemy, a kojarzycie kompanię wschodnioindyjską, w każdym razie zaoutsourcowali, stwierdzili, że po prostu będą płacić za głowę kobry, no i niech tam, wiecie, lokalsi sobie je zbierają. Oczywiście pewnie paru lokalsów poległo w trakcie, ale to było poświęcenie, na które oni zdecydowanie byli gotowi, szczególnie w tamtych czasach, w sensie, to późniejszych w sumie, nieważne, zostawmy te tematy, nie ma znaczenia. W każdym razie kazali polować na kobry i przynosić ich głowy Brytyjczykom i Brytyjczycy, prawda, płacili za nie pieniądze. I w ogóle zaczęło działać na początku i ludzie faktycznie polowali na kobry, przynosili kobry, no jakby wiecie, Brytyjczycy płacili, no biznes się kręci. I było to tak skuteczne, że zaczęło być coraz mniej kubr. Kubr? Kobr? Zaczęło być coraz mniej kobr. No więc jakby wszystko super, nie? Plan działa. No nie do końca. W którymś momencie, jak zaczęło być mniej kobr, a ludzie dalej chcieli zarabiać na kobrach, to zaczęli hodować kobry. No i Brytyjczycy w którymś momencie się dowiedzieli i stwierdzili, kurde, no to, to jest trochę bez sensu. Powiedzieli, że już przestają płacić za kobry. No i w tym momencie ludzie, którzy hodowali kobry, się wkurzyli i wypuścili kobry. I zrobiło się więcej węży niż było na początku tej plagi węży. Więc... I też tak średnio, trochę dwa zero dla zwierząt w tym momencie, nie? I na pierwszym miejscu, no, mojej osobistej listy, prawda, wojna z emu w Australii, która jakby naprawdę po angielsku nazywa się Emu War albo Great Emu War. I jest to wojna, którą, no, farmerzy, powiedzmy, wypowiedzieli emu w Australii, ponieważ emu tam niszczyły im plony, w sensie może nie tyle, że zjadały, co bardziej chodziły po nich, niszczyły, niszczyły im ogrodzenia, przez które dostawały się króliki, dużo różnych rzeczy bez znaczenia. W każdym razie farmerzy się strasznie wkurzyli i chcieli rozwiązać. No i jako, że prawda, to był taki okres po pierwszej wojnie światowej, to wezwali wojsko. <laughs> No i wojsko przyjechało.
Prawda, w którymś tam momencie, tam wiadomo, wewnętrzna polityka bez znaczenia. No i wojsko przyjechało z karabinami maszynowymi i zaczęło zajmować pozycję i z karabinów maszynowych ostrzeliwało emu. No tam gdzieś zginęło około trzech i pół tysiąca emu w tym wydarzeniu, prawda, takim głównym nazwijmy to. W sumie nie ma z tego jakichś takich negatywnych konsekwencji dla ludzkości, więc powiedzmy, że dwa jeden dla, dla zwierząt cały czas, ale jeden punkcik tutaj można przyznać. Ale możecie zapytać, dlaczego ja uznaję to jako największe, te poprzednie są nawet śmieszniejsze. Otóż po pierwsze, to jest strasznie głupie, po drugie, to jest taka oryginalna wojna z, ze zwierzętami, to się naprawdę nazywa Emu War i tak dalej. Jak się kiedyś parę lat temu o tym dowiedziałem, to właśnie przez to znalazłem te inne wojny z zwierzętami, bo mnie to bardzo ciekawiło. Więc jakby to jest taki, wiecie, pierwotny prowodyr i taka najbardziej kultowa rzecz, jakby dlatego zasługuje na to, żeby być na pierwszym miejscu, a poza tym to jest subiektywna lista, jakby chcę to mieć na pierwszym, więc jakby zostawcie mnie. Mówiłem wyjątkowo prywatnie. No, więc myślę, że historycznie zrobiliśmy wam argument za tym, że wojna ze zwierzętami przeważnie to nie jest dobry pomysł. Szczególnie jak ekolodzy wskazują od początku na to, że są jakieś inne konsekwencje i te zwierzęta robią coś innego niż ty oryginalnie myślisz, że robią. No tutaj wracamy do tego pierwszego gdzieś tam przypadku wróbli. Wydaje nam się, że to może nie być najlepszy pomysł. Wydaje nam się też, że to jest strasznie głupia politycznie rzecz do powiedzenia, bo bobry są słodkie. To strasznie memiczne, że premier dużego państwa to powiedział. Trochę panu premierowi się chyba wyśliznęło. Aczkolwiek no ja nie ukrywam, że przez to, że jestem dużym fanem wojen ze zwierzętami, w sensie czytania o nich, obserwowania tego tematu, to gdzieś tam, no wiecie, polski akcent, nie mówię, żebym chciał, ale gdzieś tam jednocześnie byłoby to zdecydowanie ciekawe, więc zobaczymy. No być może, być może czeka nas aktualizacja listy. Ale przechodząc do polskiej polityki, no bo to była ewidentnie międzynarodowa. Fortepian Padarewskiego, prawda? Powiedziałbym, że to może być jedna z głupszych afer poprzedniej władzy, ale nie oszukujmy się, poprzednia władza miała tonę głupich absolutnie afer, więc po prostu powiem, że jest to jedna z głupszych. Ale też taka, z której absolutnie można się pośmiać, no bo na koniec dnia wydali tylko trzysta tysięcy złotych, nie? W sensie z perspektywy państwa trzysta koła, no dalej to nie jest dobrze, ale, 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 ale no wiadomo. No i do tego jeszcze to jest taka afera z kategorii raczej głupota, no bo raczej nie zarobił na niej nikt, wiecie, jakby ze znajomych PiSu i tak dalej, zarobił na niej losowy Szwajcar. Znaczy wiadomo, jak się mówi zdanie, losowy Szwajcar zarobił pieniądze za pomocą jakichś rządowych działań dziwnych innych państw, to czasami idzie w mroczną stronę, ale nie tym razem aż tak, nie? Nie przesadzajmy. Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego zakupił od Szwajcara fortepian y, Paderewskiego, co jakby brzmi sensownie, no wydaje się, że ta instytucja powinna się właśnie tym zajmować, nie? Kupowaniem fortepianów Paderewskiego. No i gdzieś tam jakby wiecie, no były jakieś problemy z tym, no bo on miał trafić na aukcję w Szwajcarii właśnie, ale gdzieś tam polska ambasada zareagowała, tam szybko zaczęła chcieć go kupić, no i tam wiecie, śpieszyli się i tak dalej. No i w końcu udało im się go kupić, mimo tego, że pojawiły się pewne obiekcje do tego, czy on jest prawdziwy i tak dalej, a właściwie nie tyle obiekcje, co nie za bardzo ktokolwiek umiał udowodnić, że to jest fortepian Paderewskiego, no ale trzeba było działać szybko, prawda, więc kupili. No i wszystko spoko, zmieniła się władza, zapomnieli tak, no bo czemu mielibyśmy pamiętać o jakimś losowym fortepianie. I zgłosiła się inna instytucja. Inna instytucja, która chciała ten fortepian, prawda, no jakby ogarnąć od tej instytucji myśli narodowej, po to, żeby używać go na swojej wystawie, no bo tam mieli cały plan i tak dalej. Szef ten obecny tej, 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 tej instytucji mówi, że to spoko, w sumie to był dobry pomysł, chcieli go przekazać, ale musieli sprawdzić papierologię, nie? Wszystko się zgadza i tak dalej, no bo jakieś tam procedury. No i odkryli, że w sumie to nie ma żadnej papierologii, która by potwierdzała, że to jest faktycznie fortepian Paderewskiego. No i tak zaczęli drążyć, drążyć, drążyć. Dziennikarze, w sensie Jadczak, bo on za tą sprawą stoi, też zaczął drążyć. I się w sumie okazało, że To prawdopodobnie nie jest fortepian Paderewskiego, tylko po prostu fortepian. Dosłownie okazało się, że nie ma dowodów, że to fortepian Paderewskiego. Jest nagroda, trzysta tysięcy złotych, ale my ją zapłaciliśmy, zanim ktoś to udowodnił. To jest bez sensu taką nagrodą. Więc, no, zrobił się trochę przypał, nie? I zaczęło się szukanie. No i okazało się tak, pomijając fakt, że pan Szwajcar <laughs> zaczął obrażać Jadczaka, co jest całkiem zabawne, prawda, że czemu się doszukuje rzeczy i tak dalej, to okazało się, że po pierwsze, sam pan Szwajcar, jak musiał wystawić gwarancję, bo nie dało się udowodnić, że to jest Paderewskiego. Więc jak on musiał ustawić, wystawić jakąś taką gwarancję, że swoimi słowami zaręcza, to on w tej gwarancji napisał w ogóle coś w stylu, że jakby no on w sumie to jakby nie ma pewności stuprocentowej, więc on żadnych gwarancji nie może dać. To jest bardzo takim, wiecie, zabezpieczającym <laughs> kupującego rzeczą, nie? Jak kupujecie od kogoś, nie wiem co, samochód i on wam mówi, że jakby nie, jest z nim wszystko spoko, aczkolwiek na papierze napisze, że no nie ma żadnych gwarancji, że dojedziecie do domu. No nie ma dowodów na to, że są tam klocki hamulcowe. No to jest trochę przypał, nie? Jakby można się zastanowić nad zakupem, no ale nie w Polsce, prawda? W Polsce kupiliśmy w ogóle, prawda, fortepian był super niebity. No i teraz okazało się w ramach tego śledztwa, że chyba zapłaciliśmy trzysta tysięcy złotych za fortepian, który, prawda, nie jest Paderewskiego. Nas y, najbardziej bawi chyba w tym wszystkim też jeszcze jedna rzecz, y, mianowicie bawi nas zapis z umowy i tu pozwolimy go sobie przytoczyć, bo preambuła umowy zakupu, w sensie papieru takiego legalnego, nie? To jakby nie jest statement do mediów, tylko to jest jakby, wiecie, ten papier oficjalny. Świadomi wyjątkowego znaczenia postaci Ignacego Jana Paderewskiego dla dziedzictwa i tożsamości narodu polskiego oraz jego historii, odpowiedzialności ciążącej na nas przed Bogiem, ojczyzną i historią, strony niniejszej umowy oświadczają, że postanawiają zawrzeć umowę sprzedaży kolekcji, aby mogła ona stanowić wieczyste dobro publiczne. Bo oni tam kupili całą kolekcję, ale głównie ten fortepian. I my uważamy, że powoływanie się na Boga, ojczyznę i historię w umowie kupna fortepianu, który nie był Paderewskiego, to jest całkiem mocne zagranie i my to szanujemy. Jak będziemy mieli następnym razem jakiś kontrakt ze sponsorem, to też walniemy do preambuły. To brzmi dostojnie. Niemniej mamy spoko fortepian, nie? W sensie, no wiadomo, no nie jest on historyczny i tak dalej, ale jest fortepianem trochę za drogim, no ale trudno, prawda, no mamy na koniec dnia fortepian. Z takiego całkowitego off-topu, który jeszcze wrzucimy w tym filmie, jak już tak tyle ich wrzucamy. Jadczak w ogóle, nie? Niesamowite. W sensie, po pierwsze, my jakby mamy trochę szacunku do pana Jadczaka, dlatego, że jest nienawidzony tak samo mocno przez stronę PiSu i P O, znaczy, że coś, co, coś robi ciekawie przynajmniej. My to, my to do pewnego stopnia szanujemy. Ale też szanujemy go za to, że po pierwsze, no jakby kwestia tego, że jak powiedział, że odchodzi z Twittera, to, znaczy wiadomo, że już wrócił, ale nawet chwilę się trzymał, więc jakby dłużej niż przeciętny Twitterowicz, więc brawo. A druga sprawa, bawi nas to, że on jest trochę papierem lakmusowym polskiej polityki. Kiedyś odkrywał afery z Mejzą, nie? W sensie, wiecie, jakby cała Polska o tym mówiła i tak dalej. Teraz my, nie umniejszając jemu absolutnie, ale odkrywa aferę z fortepianem. W sensie, co się dzieje z polską polityką, bo to nie jest jego wina. Co się dzieje z polską polityką? Gdzie są afery w stylu Mejzy? Jakby naprawdę, przecież tam chodziło o, wiecie, okradanie śmiertelnie chorych dzieci, a tutaj chodzi o, wiecie, fortepian za trzysta koła. Dobra, może lepiej, może lepiej, może zmieniam zdanie, może lepiej. Dobra, ale idąc już do brzegu, do brzegu. Kredyt zero. Minister finansów, tam Domański, ale też inni gdzieś tam mówią o tym, że być może pieniądze z kredytu zero zostaną przekazane na pomoc powodzianom. I to jest taka informacja z kategorii, że Twitter się cieszy strasznie, dużo ludzi się cieszy, którzy nienawidzą kredytu zero, że to jest dużo lepsze wykorzystanie pieniędzy niż na kredyt zero i to ma dużo, bardzo dużo sensu. Nam się wydaje tak osobiście, że to jest jakaś kwestia i cały czas próba odbicia tej narracji o kredytach i tego, że wiecie, jakby najpierw była afera z kredytem zero, potem zrobiła się rzecz a propos tego, że prawda, no Henning Kloska powiedziała, że kredyty dla powodzian, ona powiedziała, że dla gmin, ale poszło jako powodzian. Gdzieś tam sami o tym mówiliśmy, że to jest jakby przypał, więc teraz jakby powiedzenie, że kredyt zero, te pieniądze będą przekazane na tą pomoc powodzianą, gdzieś tam wydaje nam się, że może być jakimś takim sprytnym politycznym ruchem na to, żeby trochę zakryć całe te problemy i pójść w stronę tego, że nie no jakby, prawda, rozwiązujemy parę problemów naraz, gdzieś tam sprawimy, żeby ludzie się na nas tak nie irytowali. My czekamy tutaj, jesteśmy ciekawi, jak zostanie rozwiązane, bo na razie nie ma nic pewnego, to są tylko takie słowa na zasadzie, że być może to przemyślimy, ale jednak gdzieś tam jest to informacja dosyć ważna I wydaje nam się, że też jest to jakieś takie polityczne zagranie, dosyć, dosyć sprytne w sumie, musimy przyznać, więc gdzieś tam o nim wspominamy. I na koniec Andrzej Duda. Andrzej Duda miał się spotkać z Donaldem Trumpem w Stanach Zjednoczonych, prawda, Donald Trump ma teraz kampanię, mieli się spotkać w Pensylwanii, polskiej Częstochowie, jak się nazywa to miejsce, no ale się nie spotkali. Kiedy funkcjonariusze przybyli na miejsce, okazało się, że już nikogo tam nie ma, no i jakby się nie spotkali. Moglibyśmy porozmawiać o tym, czy to jest dobrze, że Andrzej Duda spotyka się z kandydatem na prezydenta, czy to jest niedobrze, jak to wpłynie na relacje Polska-Stany Zjednoczone i tak dalej, i tak dalej, ale się nie spotkali, więc pominiemy to wszystko, bo po co. A ten film tak jest, że jest wystarczająco abstrakcyjny, więc jak chcecie więcej abstrakcyjnych filmów, a też częściej normalną polską politykę i zagraniczną, po prostu teraz mało się trochę dzieje w Polsce, bo jeszcze cały czas temat powodzi jest tym głównym. Stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, będzie nasz filmy. Na razie serdecznie polecam, nasz Instagram, serdecznie polecamy. Staram się starać dla was. Dzięki wielkie dla patronów. Cześć!